No to dobra, Szymek, idziesz tam po to, co masz, co nie, no to ta rozmowa z szefem będzie dość miła, bo szef jest miły, co nie, no to jak idziesz tam do niego czy nie, bo ja też chcę cię w naszej drużynie. Co nie, no to dobra, poczekam na ciebie, a ty z nim rozmawiaj tak jak mógłbyś jak najlepiej, co nie, no to dobra, idź z nim porozmawiaj i takie tam dobrze, no to trzymam za ciebie kciuki, co nie, no to jestem już na to gotów, dobrze, no to będę na ciebie czekał, mój przyjacielu.
No to dobra, dzięki Marian za uwagi, ale teraz muszę iść porozmawiać z naszym przełożonym, do może da mnie do twojego teamu. No to dobra, ja już tam wchodzę i takie tam mam nadzieję, że będę służył razem z wami, co nie? No to jak idziemy S E tam po moim wyjściu z tego no pokoiku dyrektora, co nie? No to dobra, ja jestem gotów, co nie? No to dobra, idę już tam z nim S E porozmawiać, co nie? No to dobra, idę tam już, a ty na mnie sobie poczekaj, okej. O dzień dobry panie kapitanie, miło jest tutaj pana widzieć, chciałbym się zarejestrować do wojska, czy mógłby pan mnie zarejestrować do wojska, czy nie, bo ja chcę też walczyć ze zombie tak jak inni żołnierze, czyż nie? No to jak pan by mnie tam zapisał, czy nie, bo ja też chcę należeć teraz do armii i zostać bohaterem polującym na zombie, co nie? No to ja czekam na pana i takie tam, no to jestem gotów i mam nadzieję, że pan mnie tam zarejestruje, tak.
No to dobra, więc to ty jesteś ten nowy żołnierz w naszej ekipie, w naszym batalionie, co nie? No to dobra, witam ciebie bardzo i mam nadzieję, że wszystko z tobą w porządku, co nie? No to dobra, już za Chwilę z tobą porozmawiam na takie tam tematy, więc od czego by tutaj zacząć? O, mam pomysł, zacznę od powiedzenia, jak się to wszystko zaczęło, czyli jak ta pandemia powstała się i inne takie tam no. To dobra, bądź gotów, bo ci zaraz powiem, jak to wszystko się zaczęło, okej. No to dobra, a to będzie ciekawy eksperyment. Musimy zacząć tworzyć nową ludzką odporność na wirusy, grzyby i bakterie. Mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze, co nie? No to dobra, czas rozpocząć eksperyment, co nie? No to dobra, idę szukać jeszcze więcej wirusów, grzybów i bakterii, tak żeby móc osiągnąć maksymalne możliwości odporności człowieka, co nie? No to dobra, idę zrobić co mam, okej, no to jestem gotów, idę testować moje eksperymenty na ludziach, ale będzie fajnie, co nie? No to dobra, już testuję.
No to dobra, idę dalej poeksperymentować na ludziach, oby teraz mi to wszystko się udało, co nie, no to dobra, już robię pierwsze testy, co nie, no to dobra, idę próbować zrobić co mam, co nie, no to dobra. Już testuję wirus albo grzyba lub bakterię, dobra, no to teraz test numer jeden i mam nadzieję, że mi się to uda, kurde, co nie, no to już zaczynam eksperyment, co nie, już jestem na to gotów, hehehe.
No ciekawie, panie kapitanie, no ciekawie, bardzo interesuje mnie ta historia, co nie, ale fajna historia o historii tego wirusa. Może pan mówić dalej, co ten naukowiec zrobił z tymi ludźmi podczas eksperymentu, co nie, no to niech pan kapitan mówi dalej, co ma się dziać, co nie, no to dobra, niech pan mówi dalej, ja słucham z niecierpliwością na początki tego syfu.
Dobrze, no to już mówię, bądź cierpliwy, co nie, no to dobra, o czym ja zacząłem, o i skończyłem, o już wiem o tym, co ten chłop, oj lekarz, oj naukowiec stworzył te zombie z normalnych ludzi te no dwieście pięćdziesiąt lat temu, no to dobra, już mówię, co będzie dalej, co nie, no to jestem gotów, już mówię dalej, co ma się stać.
No to dobra, jestem gotów patrzeć, co się tam kurde dzieje. O ja już widzę, jak oni wszyscy stają się czymś dziwnym, tylko co to jest, o nie, czyżby były to zombie, o nie, ja muszę jeszcze lepiej no ich zbadać, co nie, no to dobra, obserwuję, jak oni się zachowują, ma to ciekawe zachowanie, a nie, czekaj, o nie, chyba coś się stało złego, co nie, a to klops, co ja teraz zrobię, co nie, ale kiepsko, o nie, muszę zrobić wszystko, by to naprawić, co nie, no to dobra, chyba już będzie po nas, o kurde nie, no to dobra, idę powstrzymać tego wirusa. No to dobra, eksperyment chyba się wymknął spod kontroli, o nie, no to dobra, czas chyba ze sobą skończyć, bo boję się, co się stanie dalej, co nie, no to dobra, jestem gotów oddać życie za ideę i takie tam, ale co mi tam idę zrobić, co się ma dziać, co nie, no to dobra, co nie, idę pomarudzić, uciekając z tego ośrodka, muszę z niego uciec za wszelką cenę, co nie, no to idę już uciekać stąd, zanim umrę. Co nie, no to już tam kurde uciekam, oto moja misja, uciec tam za wszelką cenę, co nie, no to już tam uciekam, kurde, co nie.
Ciekawi mnie, co się dalej stanie, co nie, no to dobra, ja już wychodzę obejrzeć, co się dalej stanie, co nie, mam nadzieję, że wirus aż tak nie rozprzestrzeni, co nie, no to dobra, jestem gotów zrobić co mam, okej, czyli stąd uciec jak najdalej, co nie, tam tak daleko aż pieprz rośnie, co nie, no to już uciekam tak jak muszę uciec. No to dobra, i właśnie tak powstał ten no wirus. Masz jakieś pytania czy nie, bo ja też chcę sobie troszeczkę odpocząć, co nie, no to dobra, gdy już opowiedziałem ci historię tego wirusa, to czy teraz już rozumiesz, o co chodzi, czy nie, no to dobra, idę zrobić co mam, ja już jestem gotów, co nie, no to dobra, idę z tobą do rejestracji, co nie, gdy już dowiedziałeś się, o co chodzi z tym no wirusem, to teraz zapiszę cię do dywizjonu, w którym siedzi twój kolega Marian, no to dobra, masz jakieś pytania C Z nie?
No to dziękuję, panie kapitanie, dobrze się słuchało tej historii, co nie, no to dobra, ja też będę musiał zrobić co trzeba, co nie, ale co mi tam, ja też chcę dołączyć do tego no dywizjonu, co nie.
Ale co mi tam, muszę iść dalej robić to co trzeba, co nie, no to dobra, muszę teraz tylko się podpisać, tak no to fajnie, ja też muszę się podpisać i rozumiem, wtedy będę mógł dołączyć do drużyny, tak no. To spoko, coś mi się to bardzo podoba, co nie, no to okej, idę się podpisać i bardzo dziękuję za to, co mi się przydarzyło, dziękuję za zaproszenie mnie do dywizjonu.
No i jak Szymek, podobało ci się czy nie, no powiedz jak było u kapitana, co nie, no to jak tam kurde było, no powiedz, bo ja się niecierpliwie, co nie, no to jak zapisał cię czy nie do naszego dywizjonu, no. Powiedz dobrze, bo ja też muszę zrozumieć co, gdzie, jak i kiedy, co nie, no to powiedz Szymek, no powiedz Szymek.
No nawet spoko było i tak zapisał mnie do waszej dywizji po opowiedzeniu bardzo długiej historii o początku wirusa zombie, co nie, no to ja jestem już gotów, chodźmy sim przejść, okej, bo ja jestem gotów na to, co ma się przydarzyć, co nie, no to już S E tam powoli chodźmy, okej.